Siema, właśnie wróciliśmy z giełdy w Krakowie. W którym widzieliście urywki z tej giełdy. No niestety zabroniłem nagrywać, ale mi się zdaje, że to nie problem. Ale pokażę wam teraz, co kupiliśmy na tej giełdzie, więc przejdźmy do tego.
Nie denerwuj mnie.
Chętnie rozpoczniemy od pokazania paru Mr. Boxów, które kupiłem. Kolega zaraz przedstawi swoje. Jeden Mr. Box jest z Beast Breeder, a trzy są ze Spider Factory. No, Spider Factory zwykle kupuję, ale teraz kupiłem z Beast Breeder, bo mieli fajną okazję. Niestety nie udało mi się niczego znaczy fajnego dropnąć, ponieważ pająków jest tutaj dosyć dużo, ale zobaczymy. No pająki też są podpisane, co ten jeden raczej. Ptasznik taki pomarańczowo-łososiowy, lecz nie jestem w stanie stwierdzić, co to za pająk. Potem się okaże. No to taki Cyriocosmus, Cyriopagopus hati hati. No, ptasznika nie widać, ale mi się wydaje, że raczej go potem zobaczymy w przyszłości. Poecilotheria ornata. Ło, no, wielka, wielka sztuka. No, ładna, ładna. Już moja trzecia połę w hodowli. I to jest Brachypelma emilia. No, raczej będzie mała, ale jak jest braszka, to jest super, bo braszki jeszcze nie mam. Miałem jedną, ale mi umarła po L6, hamurka. No, braszka jak braszka, na razie taki szaraczek, taki malutki, wiadomo. I tu spa, kolejna braszka. O, hamurka, to super, bo będę miał już moją starą. No, to weźmy do następnego Mr. Boxa. Dobra, przejdźmy do kolejnego Mr. Boxa. W kolejnym Mr. Boxie zobaczymy co... O, tutaj jest wszystko podpisane elegancko. Bo pierwsze coś takiego słyszę, H. Villosella. Muszę zobaczyć na necie, co to jest. Pająk mikroskopijny, raczej go nie zobaczycie. Gdzieś, o, w tym miejscu jest.
No, pająk mikroskopijny, więc będą z nim jaja, szczególnie, że chyba nie mam aż tak małej karmówki, będę musiał sobie ją kupić. Te włóżki owocówki. Tutaj jest P. Sazimai. O, to jest chyba ta P. Sazimai. Kurde, nie pamiętam rozwinięcia, ale ptasznik bardzo ładny. Wziąłem u zająca. Kolejny. I ostatni w tym Mr. Boxie to Acanthoscurria geniculata. No, pająk raczej znany dla początkujących. No, bardzo ładny ptasznik białokolanowy. Nie zdaje, że nie trzeba nikomu go przedstawiać. Więc przejdźmy do kolejnego Mr. Boxa. Oto otwieramy sobie ostatniego Mr. Boxa. Tutaj w tym Mr. Boxie jest Psalmopoeus irminia. Mamy już dorosłego samca. Raczej mi się nie uda, jeżeli to by była samica, żeby ona dorosła i samiec jeszcze żył. No ale lepiej, wiadomo, tym więcej pająków, tym lepiej. Tutaj jest Cyriocopalopus, nie pamiętam jak się mówi. Pagopus hati hati. O, duży jest ten Cyriopagopus. Ładny, ładny. Tak no, na razie jest czarny, w przyszłości będzie ładniejszy. Bo ja jeszcze nie widziałem, bo ja jeszcze nigdy nie miałem Cyriopagopusa. Murinus RCF. Mam już takiego jednego. Ładny, ładny, nie mówię, że nie. I Poa ornata, moja druga. O, super, super, będę może miał parkę. To by było ekstra. Ło, to taka nawet podrośnięta widzę. Ładniutka. Dobra, to ostatni Mr. Box. I zobaczymy Mr. Box mojego kolegi. A więc przejdźmy do ostatniego Mr. Boxa i potem będzie mi kolega pokazywał. Pierwszy pająki w tym Mr. Boxie będzie H. Villosella. Już takiego jednego mam, więc myślę, że nie ma co go przedstawiać. Po prostu bardzo mały pająk, którego będzie problem karmić. Ale nie, oczywiście każdego pająka się cieszę, więc super. Możliwe, że będzie parka. O, pająk lubi pajęczynować. Zobaczymy w przyszłości, co z tego będzie. I kolejnym ptasznikiem jest trzecia już Poa ornata. No, naprawdę powiem wam, że będzie naprawdę co robić. Dobra, teraz zobaczymy, co mój kolega do Mr. Boxa.
Teraz wspólnie zobaczymy, co ja mam w swoich Mr. Boxach. Tutaj mam 4 pająki, papierów nie widzę, więc zobaczmy. Tu jest Monocentropus balfouri. Malutka jeszcze. Pteronochirus murinus usambara.
Też jeszcze taka malutka jak wszystko. SP Columbia Bros. To jest taki, ona jest malutka strasznie. Ale ładna. I ona mi tu raz wyliniała. Cyriopagopus SP Hati Hati. Fajnie. Tu mamy jej wylinkę, a ona jest tu w tej dziurze, ale tego raczej nie widać. W tym Mr. Boxie to było tyle. Dobra, teraz drugi Mr. Box. Tutaj jest 5. Sobie zacznijmy od początku. Znowu Hati Hati. Ona też wyliniała i siedzi pod ziemią, więc ciężko będzie cokolwiek zobaczyć. Dobra. Tutaj mamy Brachypelmę Hamori. Ona jest tutaj i też liniała. Tu mamy Brachypelmę Emilię. Pod ziemią siedzi trochę, dlatego ciężko nie widać, jej nie widać. Kolejny Pterinochilus murinus Usambara. <clears throat> Drugi już. Fajnie, fajnie. I kolejna Columbia Gross. To już jest też druga, więc może będzie parka. Fajnie by było. I jeśli chodzi o Mr. Boxy ode mnie, to tyle.
Więc przedstawiam wam ptaszniki, które kupiłem poza Mr. Boxem. Chilobrachys hauchini. No, ptasznik już podrośnięty. Uciekł mi z torby. Były niezłe jaja, bo musiałem łapać przy wyjściu z giełdy. Ale no, ptasznik już ładny, przynajmniej mi się spodobał. Będziemy go przenosić w najbliższym odcinku. Acanthoscurria geniculata, myślę, że nie ma co przedstawiać. To moja druga, chyba tam jedną druknąłem z Mr. Boxa. Ale kupiłem, bo była tania, myślałem, że z Mr. Boxa jej nie dostanę. I dwie Lasidory parahybany, bo stwierdziłem, że chcę jakiegoś ładnego pająka naziemnego, a no, ptasznik jest no chyba jeden z najbardziej popularnych, może nie najbardziej popularnych, ale największych i najbardziej takich ptaszników, które są przyrosty, więc wziąłem dwa. Może będzie parka i to już akurat jest pająk dla kolegi mojej taty, więc długo, długo u mnie nie będzie, ale to jest Murinus Usambara. Normalny, więc teraz mój kolega pokaże swoje pająki.
To są wszystkie ptaszyki, które dzisiaj na giełdzie kupiłem. Jeszcze mam parę u mnie w pokoju, na regale. I no, chyba wszystko. Jeszcze jest tam jedna rzecz, to powiem na koniec.
To są pająki, które kupiłem <clears throat> też poza Mr. Boxami. Kupiłem sobie dwie heteroskodry makulaty, ale one są tak małe, że po prostu ich nie widać. Dlatego no, ich nie pokażemy. Dwie poe ornaty. W sumie możemy spróbować. Tu widać jej odwłok jedynie. Druga jest, zdaje mi się, wylinkę większa, ale nie jestem pewny. Tutaj mam coś takiego, jakieś C. Sanderi. Nie znam rozwinięcia, bo pierwszy raz w ogóle słyszę taką nazwę. Ale tu możemy pokazać, bo tu pająk mam jest przy samej pokrywce. Na razie jak większość młodych pająków jest szary, taka no nic nadzwyczajnego. <clears throat> Pterinochilus murinus RCF. No i to jest, on siedzi tu w tym miejscu i też go raczej nie zobaczymy. Ale na pewno będą aranżacje z terrarii kiedyś, więc wtedy je zobaczymy. Tu mam to samo, co ma kolega, co Viola Selini, coś takiego. I ją tu akurat tak, no ją jesteśmy w stanie zobaczyć. Widać takie delikatne zarysy na odwłoku, coś na wzór pasów na odwłoku Psalmopoeus irminia. Tu mam jeszcze Cyriopagopus sp hati hati. Ona jest niedawno po wylince, ona siedzi w środku. I jeszcze z takich zakupów, z których jestem zadowolony najbardziej, to tu mam Psalmopoeus irminia L5 i ona siedzi tutaj. Tak. I ona siedzi tutaj. I ją potem możliwe, że pokażemy.
Pierwszym chyba takim zakupem są mrówki Lasius niger. No ja się tak za bardzo na mrówkach nie znam, ale doinformuję się o nich. W sumie zacząłem się interesować mrówkami, ponieważ no interesują stworzenia, zwykle obserwowałem je na ogródku, jak byłem młodszy. Więc postanowiłem sobie kupić, zobaczymy, co z tego będzie w przyszłości, więc czekajcie na kolejne filmy. A teraz przejdziemy do pokazywania Wam, co kupiliśmy z takich rzeczy aranżacyjnych oraz ogólnie do sprzętu.
Które są jakimikolwiek organizmami, no poza roślinami, ale chyba nie kupiłem żadnych żywych. Są jeszcze karaczany tureckie, duże i małe, po 200 i 100 sztuk.
Halo?
Znaczy mi się wydaje, że do kwietnia wystarczy, bo w kwietniu jest kolejna giełda w Krakowie, na którym też się zjawimy. Kamerzysta wtedy kupię gekona i zobaczymy jego po prostu piękną buźkę, ale chyba ją widzieliście dzisiaj, jak jechaliśmy na krakowską giełdę, więc wyczekujcie tego odcinka. No wiadomo, kupiłem na giełdzie jeszcze torf i parę ozdób.
Poza pająkami kupiłem także jedzenie, świerszcze i karaczany. Karaczanów jest około 100 sztuk. I poza jedzeniem kupiłem jeszcze dwie takie kostki. I kupiłem jeszcze glinę, taką małą czarną. I trochę więcej gliny brązowej. I na pewno wykorzystam ją do robienia tyłów terrariów.
Ostatnie rzeczy, jakie kupiłem, są pudełka. No, kupiłem w zasadzie do różnych rodzajów i pająków. To duże, że nawet nie wiem, na kogo to będzie, ale na pewno jakiś podrostek ptaszników, które w przyszłości będą. Na pewno do tego wejdzie. Tutaj jeszcze mam parę taką elegancką tubę. Mój kolega też taką kupił. No, fajna tuba. Mi się zdaje, że przyda mi się. Jakiś taki mały penoplast. Terraryjko za 3 dyszki. Małe, fajne, ja jeszcze takie jedno mam. Mam tam mojego regaliska mam tam. Połę. Koreczek. I oczywiście pełno ozdób, ponieważ zaczęło mi ich brakować. Fajne tło do terrarium kupiłem. Takie w sumie to jest jakaś brzoza? W sumie, nie wiem, to brzoza to jest, nie? Ja sam nie wiem, co za roślina. Włókno. Fajny korek. Takiego dziwnego grzyba. Jakiś Jungle Earth chyba, coś takiego. W takich pojemnikach kosztowało 2 zł, bardzo fajne. Piasek. Glinę, taką i jeszcze czarną. I dla mrówek. Ale to już w sumie znalazło się w tym worku bez żadnej przyczyny, ale to nie koniec. Mam tu jeszcze jeden worek z takimi ozdobami.
Biały korzeń, w sumie nie wiem, zapomniałem, jak to się nazywa, ale no to jest jakieś takie typu jakiegoś korzenia mi się zdaje, albo jakiegoś drzewa uschniętego, coś w tym stylu. Tam to Murinusowi w terrarium. Jakaś rodzaj rośliny strączkowej, bo to widzę, że jakieś nasiona to jeszcze są. Orzech. Też jakiś chyba rodzaj rośliny strączkowej, jakaś taka, albo jakiejś fasoli. Jakaś, nie wiem, jakiś mózg. No wygląda, no kształtem przypomina mózg, nie wiem, chyba również jakiś rodzaj orzecha. I mniejsze rośliny strączkowe. I na koniec kupiłem wielką matę grzewczą, mam jeszcze jedną, ale ona jest dosyć mała. I terrarium dla Murinusa. Długie, fajne z klapką, więc na pewno będzie mu dobrze służyć.
Dzięki za oglądanie naszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się przydał. Pamiętajcie o subie, łapce w górę i wyczekujcie kolejnych odcinków.
Siema!